Witam. Niedzielne przedpołudnie. Patrzcie, co sie porobiło. Kurde, ôd piōntku już piōnty rŏz ôdśnieżōm auto. Ô, ja pierniczę. Za dzisiejszõ noc nawaliło tela śniega. Kurde, to je szok. Ô, jasny gwint. A trza to ôdśnieżyć, bo walōm mandaty za nieodśnieżōne auto. Ô, a jeszcze tu na łopacie trza jeździć. Kurde, godzina czasu. <clears throat> Bo je niedziela, trza do kościoła jechać. No to na razie.